Na dwie części podzielone zostały tegoroczne obchody Dnia Patrona Powiatu Brzozowskiego, błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, zorganizowane dziewiętnastego października bieżącego roku. W pierwszej uczestniczyli uczniowie brzozowskich szkół ponadgimnazjalnych, słuchając prelekcji o żołnierzach polskich sił zbrojnych walczących w drugiej wojnie światowej, oglądając film dokumentalny o wydarzeniach z lat osiemdziesiątych prowadzących do transformacji ustrojowej w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Zapoznając się z archiwalnymi zdjęciami upamiętniającymi księdza Jerzego, a także rywalizując w grach edukacyjnych o tematyce historycznej. Wykłady, projekcje oraz wystawę przygotowali pracownicy z Rzeszowskiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej.
Przywieźliśmy wystawę poświęconą księdzu Jerzemu Popiełuszce i oprowadzamy po tej wystawie. Puszczamy też film dokumentalny zatytułowany Zbuntowana generacja i też jest krótka prelekcja przed filmem. Jest też wykład z prezentacją dotyczący cichociemnych. I ostatnią taką naszą, naszym pomysłem, który dzisiaj realizujemy, są gry edukacyjne, gry historyczne. I tam mamy cztery różne gry.
I czego one dotyczą? Jakiego okresu konkretnie?
Gry są bardzo różne, bo jedna duża planszówka zatytułowana trzysta trzy, jak sama mówi, nazwa mówi, dotyczy bitwy o Anglię i walki polskich pilotów w bitwie o Anglię. Druga gra, Znaj znak, jest w pewnym sensie przekrojem przez P R L, bo ona opiera się przede wszystkim na symbolach, które się kojarzą z P R L-em. Ale oprócz, obok symboli w tej grze są też postacie dla P R L-u ważne i z władz, i z opozycji. Są między innymi odznaczenia, flagi i tak dalej. I każdy uczeń, grając taką grę, um, uczy się je rozpoznawać. Ale też jest to w takiej sympatycznej atmosferze niewielkiego współzawodnictwa. Jest też gra taka bardzo prościutka technicznie, no bo powszechnie znane e, memory. To jest gra, która w gruncie rzeczy poświęcona jest e, wrześniowi trzydziestego dziewiątego roku.
Myśli pani, że to przyszłość edukacji historycznej?
Myślę, że tak, że i gry planszowe, bo jednak do planszówek dzieciaki wracają i uważają, że jest coś fajnego, jak i również różnego rodzaju wydawnictwa multimedialne. Bo teraz wszystko przenosi się do sieci, do innego świata i tam też musimy być obecni.
Mm, Bardzo ciekawa gra, bardzo taka nietypowa. Pierwszy raz grałem w Memory z takim dopasowaniem.
A z historią jakąś przyszłość wiążesz? To interesuje cię ten przedmiot?
Najbardziej się interesuję przy- historią, szczególnie P R L-u.
No to coś dla ciebie dzisiaj jest typowe.
Tak, zdecydowanie.
I radzisz sobie póki co, ta wiedza teoretyczna tutaj w tę grę praktyczną zamieniasz skutecznie?
No, tak w miarę nawet nam idzie.
Uważasz, że taka nauka historii jest skuteczniejsza, jak ta y, taka ściśle teoretyczna z podręczników?
No tak, na pewno lepsze jest coś w rodzaju zabawy niż samo wkuwanie tekstu i tak naprawdę trudno jest zapamiętać tekst, dużo łatwiej jest zapamiętać coś, jeśli się to robi, jeśli się sprawia to zabawę.
Trafione, co to jest?
E, Chyba pomnik ofiar z, z czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku.
No to sprawdzamy. Czyli wiedza jest niezła.
Przydatna.
Dużym zainteresowaniem młodzieży cieszyła się wystawa o księdzu Jerzym Popiełuszce, ukazująca jego kapłaństwo od pierwszych lat posługi aż do tragicznej śmierci.
Łatwo zachęcić młodzież do słuchania tego typu wykładów.
Łatwo. Młodzi ludzie szukają teraz autorytetów, przynajmniej ja odnoszę takie wrażenie. I postacie takie jak ksiądz, błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko są dla nich bardzo interesujące, czasami nawet inspirujące. Oczywiście trzeba to zaprezentować im, przedstawić, podać też w ciekawy, w ciekawy, nowatorski sposób.
A takie postaci, takie biografie jak księdza Jerzego Popiełuszki, one przybliżają w ogóle tę historię tamtych czasów, P R L u lat osiemdziesiątych.
Prezentowanie historii najnowszej, zwłaszcza tego okresu od roku czterdziestego czwartego, czterdziestego piątego do roku osiemdziesiątego dziewiątego, właśnie, ale też wcześniejszej okresu drugiej wojny światowej, właśnie nie przez pryzmat jednostki, bardzo pomaga w procesie edukacji.
Pod dużym wrażeniem jesteś po obejrzeniu tej wystawy?
Wydaje mi się, że tak. Nie wiedziałam tylu rzeczy o księdzu Jerzym Popiełuszce. Nie byłam świadoma tego, ile rzeczy przeszedł i jaka jest jego historia. Wiedziałam tylko takie rzeczy jakieś małostkowe, powierzchowne, ale po tej lekcji, która trwała niedługo, w sumie czterdzieści pięć minut i nie można było za wiele też powiedzieć, to dowiedziałam się dużo rzeczy.
Łatwiej wchłania się taką wiedzę prezentowaną niż czytaną z książki?
O wiele, jest jakieś więcej przykładów, jest, są jakieś zdjęcia, człowiek jakoś to tak bardziej przyswaja.
Drugą odsłonę święta patrona powiatu brzozowskiego rozpoczęła msza święta w brzozowskiej kolegiacie, po której przybyłe delegacje na czele z wicewojewodą podkarpackim Witoldem Lechowskim złożyły wiązanki kwiatów pod pomnikiem księdza Jerzego Popiełuszki.
Następnie podczas uroczystej gali w restauracji Alta ogłoszono laureatów uhonorowanych tytułem Zasłużony dla Powiatu Brzozowskiego. W tym roku tytuł Zasłużony dla Powiatu Brzozowskiego otrzymali Zofia Olejko, Urszula Madej i ksiądz Stanisław Wawrzkowicz. Były proboszcz parafii w Bliznym wspierał w latach osiemdziesiątych opozycję antykomunistyczną, organizował i nadzorował budowę kościołów w Dwerniku i w Bliznem, a także czynił skuteczne starania o wpisanie starej, piętnastowiecznej świątyni w Bliznem na listę zabytków UNESCO.
Z księdzem Jerzym Popiełuszką łączył księdza nie tylko stan duchowny, ale też ta działalność wspierająca opozycję w latach osiemdziesiątych. Ksiądz się nie obawiał po śmierci Jerzego Popiełuszki, że może księdza też dotknąć represja w tej samej postaci?
Myśmy mieli dzielnego biskupa Ignacego Tokarczuka i on nas we wszystkich wspierać. Przede wszystkim nie bać się i mówić prawdę. I to, to wszystko.
Jak wyglądało to wspieranie działaczy Solidarności?
I jak przyszedłem do Bliznego, stan wojenny był, to w ten sposób, że prelegentów zapraszałem różnych. No właściwie się nie zawiodłem na żadnym.
A przychodząc do Bliznego, zastał ksiądz stary kościół piętnastowieczny. W jakiej kondycji?
Kościół był w bardzo dobrej kondycji. Tutaj był ksiądz Siuta, który, który odrestaurował kościół i to środkami parafialnymi. Nie było dotacji jak teraz. A wtedy ludzie składali. Było tak, że Blizne miało budować kościół na początku wieku dwudziestego. Przyszła wojna światowa pierwsza, przepadły zamiary. Potem w okresie międzywojennym zgromadzili materiały, żeby budować kościół. Zgromadzili wszystko. Przyszła druga wojna światowa. I po drugiej wojnie światowej wiadomo było, że nie, nie dadzą pozwolenia. Kiedy y, ksiądz Siuta właśnie zaczął te roboty, był przedtem jeszcze ksiądz Obara, już starszy ksiądz i on był przekonany, jak się zawali ten kościół stary, to dadzą. I właśnie dzięki temu, że, że się nie zawalił, Trzeba było ratować, odkryli tą bogatą polichromię w kościele. Jedna jest z piętnastego wieku, szesnastego i siedemnastego. Przeba, przebogata polichromia.
Zofia Olejko od przeszło pięćdziesięciu lat z sukcesami kieruje zespołem obrzędowym i kapelą Graboszczanie.
Mówi się, że nic nie trwa wiecznie, no ale hmm. pani przeczy tej teorii, bo już od przeszło pięćdziesięciu lat kieruje Graboszczanami, no i pewnie będzie kontynuacja tej działalności.
To znaczy jeszcze póki sił wystarczy, to można kontynuować, z tym, że już w tej chwili mam właśnie Anię Sawicką, która pisze scenariusze, czy panią Agatę Korfanty, śpiewaczkę kapeli, która również już mnie zastępuje i na przykład na jakiś występ to jadą nieraz sami, beze mnie, bo po prostu czasem jest mi za ciężko. Także są już dwie nowe. <laughs>
Pisze pani i scenariusze, no i jest pani szefem zespołu.
Tak.
Co bardziej zainspirowało do jego utworzenia? Ten talent pisarski, czy tutaj miłość do folkloru lokalnego? Jak to wyglądało?
Proszę pana, co zainspirowało? Po prostu ciekawość grabownickiego folkloru. Bo przecież ja jak byłam jeszcze młodą nauczycielką, ja tego folkloru Grabownicy właściwie nie znałam, bo w końcu przecież człowiek był i na studiach i, i nie miałam czasu nawet się tym zajmować, a potem się okazało, że to jest bardzo ciekawa dziedzina i jeszcze po prostu no, taka nieodkryta, bo Grabownica była wsią kopalnianą, raczej przemysłową. Bardzo wiele ludzi pracowało na kopalni i nikt po prostu nawet nie myślał, że można zrobić właśnie piękne, folklorystyczne widowiska.
Jak, jak to się ilościowo kształtowało? Ilu na początku było członków, jak to się rozwijało, później zwiększało?
Tak, w pierwszym weselu, proszę pana, brało udział pięćdziesięciu pięciu aktorów w sumie, z tym, że była piątka dzieci i pięćdziesięciu po prostu aktorów łącznie z kapelą. To był ogromny zespół, trudny bardzo do opanowania, ale jakoś udało się to zrobić. A potem po prostu, no cóż, ludzie się wykruszali, niektórzy dochodzili, niektórzy, jak to się mówi, po kilku próbach rezygnowali z rozmaitych powodów. Czasami są, były sytuacje takie, że trzeba się było pożegnać szybko z danym aktorem, bo no po prostu były sytuacje różne takie niezbyt ciekawe.
I, a w tej chwili jest w zespole dwadzieścia jeden osób w sumie, razem z kapelą. I to jest taki po prostu, ja mówię, to są takie perełki, które po prostu naprawdę mają wspaniały talent i potrafią sobie na scenie radzić w każdej, każdziutkiej sytuacji.
Jakieś największe sukcesy, najważniejsze wydarzenia w historii zespołu?
No proszę pana, jak były jeszcze tak zwane krośnieńskie prezentacje artystyczne w czasie województwa krośnieńskiego, to na wszystkich, jak to się mówi, prezentacjach wojewódzkich uzyskiwaliśmy zawsze pierwsze, drugie, trzecie miejsca. A w tej chwili, kiedy mamy już dawno, to znaczy województwo podkarpackie, no to też sukces, proszę pana, pierwsze miejsca, drugie, trzecie. Także jesteśmy po prostu no, znani, cenieni pod tym względem i, i poza tym y, wspólny sukces kapeli i zespołu obrzędowego to jest nagranie właśnie dwupłytowe dla Polonii Records z Wesela Grabownickiego.
Urszula Madej, przewodnicząca Zarządu Koła Polskiego na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym w Haczowie, działalność społeczną rozpoczęła w połowie lat osiemdziesiątych. Jej misją jest szeroko rozumiana rehabilitacja zawodowa i społeczna, wyrównywanie szans osób z upośledzeniem umysłowym, poprawa samodzielności i zaradności, a także przystosowanie do funkcjonowania w społeczeństwie.
Ciężko nieraz rodziców nawet przekonać, żeby dał tą osobę, dziecko swoje na warsztaty terapii zajęciowej czy do dziennego centrum aktywności. Dużo nawet odstrasza nazwa naszego stowarzyszenia. My jesteśmy jednym ze stu dwudziestu pięciu kół w Polsce. Jesteśmy razem zrzeszeni w jedną, jedno koło pod zarząd główny, no ale i jedną mamy nazwę.
I ilu podopiecznych jest obecnie u was?
Mamy czterdziestu dwóch podopiecznych.
Trudno było stworzyć te struktury takie zorganizowane tej pomocy?
No, trudno było, bo zawsze się rozchodzi tylko o pieniądze. Jak są środki, to wtedy wszystko idzie łatwiej, ale udało się. No.
I te środki skąd przede wszystkim czerpiecie?
Na, żeby powstał budynek, mieliśmy z Fundacji Holenderskiej, no i z PFRON-u, z Państwowego Funduszu resztę. A na bieżąco to finansuje działalność warsztaty terapii zajęciowej PFRON przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, a Dzienne Centrum Aktywności jest finansowane z Narodowego Funduszu Zdrowia w Haczowie, bo tu są dzieci od trzech do osiemnastu lat, a drugim, drugą placówkę Dziennego Centrum mamy w Besku, ta, która jest finansowana z Państwowego Funduszu Rehabilitacji. Tam są projekty. Idziemy projektami, do których potrzebne są środki własne piętnaście procent. Ta moja nagroda spadła jak z nieba.
Tytuł zasłużony dla powiatu brzozowskiego nadawany jest od dwa tysiące jedenastego roku.
Panie starosto, pięciolecie dzisiaj obchodzimy nadawania tytułów.
Zasłużony dla powiatu brzozowskiego. Kiedy pojawiła się inicjatywa w ogóle powołania takiej nagrody?
Znaczy w momencie decyzją Rady Powiatu ustanowiono patronem księdza Jerzego Popiełuszkę i równolegle z tym pojawiła się taka inicjatywa, by ludzi szczególnie zasłużonych, działających non-profit, taką statuetką honorować. To w różnych dziedzinach. Ale nie chcieliśmy ludzi, którzy na przykład za swoją działalność otrzymują wynagrodzenie, nie? Bo są na przykład fajni lekarze na terenie powiatu czy szpitalu brzozowskim, ale oni za wykonywaną pracę pobierają wynagrodzenie, także ten tytuł jakby im jest nienależny.
Wspólnym mianownikiem dzisiejszych laureatów to takie wspieranie potrzebujących, no i kultywowanie tej tradycji lokalnej. To chyba takie no, osoby najbardziej wartościowe, jeśli chodzi o lokalną inicjatywę.
Myślę, że tak, bo, bo pani Olejkowa to już tradycja pięćdziesięciokilkuletnia, pani Madejowa to też osoba zaangażowana w pomoc w tworzeniu warsztatów terapii, potem no, pomoc niepełnosprawnym. No i ksiądz Stanisław to też wieloletni kapłan, dbający o zabytek, wpisany na listę UNESCO, także wszystkie te trzy osoby uważam, że, że zawsze jest kłopot z wyborem, bo no tych, tych, tych nominowanych, no pan Cipora na przykład, no wspaniały artysta, czy inni, inne osoby. Chór Haczowski też tam ma osiągnięcia, bo, bo przecież bierze udział w tych różnych, czołowe miejsca, zajmuje pierwsze, drugie miejsce w tych ogólnopolskich i teraz na międzynarodowej jakiś festiwal też jedzie, także że to, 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 to też by się należało. Postanowienie jest tak, że tylko trzy statuetki w roku przy, przyznajemy, dlatego żeby nie tracić rangę tego, tego wyróżnienia.
Ksiądz Wawrzkowicz to postać, która walczyła, wspierała Solidarność w latach osiemdziesiątych, czyli tych ludzi w regionie, którzy walczyli o wolność, nie brakuje. I w związku z tym rozpoczynamy nową akcję na stulecie odzyskania niepodległości.
Dokładnie, no myślę, że nie wiem, to będzie dość trudny temat, bo znalezienie tych, tych osób, które brały udział w odzyskaniu niepodległości w czternaście osiemnaście, w dwudziestym roku, już nikt z nich nie żyje, więc można tylko posiłkować się tutaj rodziną, jakimiś pasjonatami historii, którzy Może gdzieś tak w swoich, w swoich materiałach taką wiedzę mają, nie? Ale myślę, że, że jakby tak się to dobrze w to zaangażować, w, myślę i o kronikach parafialnych, o, o młodzieży, którą można do tego zachęcić, żeby swojego pradziadka, który gdzieś tam u Piłsudskiego był, odnaleźli, bo na pewno gdzieś tak po domach te pamiątki jeszcze istnieją, gdzieś jakieś zdjęcia, jakieś może elementy wyposażenia wojskowego, nie? No, na razie nie wiemy, jak to wyjdzie, ale ja jestem dobrej myśli, że to się uda.
Dyrektorzy i nauczyciele z brzozowskich szkół, dla których organem prowadzącym jest powiat brzozowski, otrzymali nagrody starosty brzozowskiego z okazji Dnia Edukacji Narodowej, zaś uroczystości podsumował spektakl Pytanie o Polskę w wykonaniu uczniów Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Zespołu Szkół Ekonomicznych pod kierunkiem Anny Futymy.